Yeah, I'm hoping she a. Yeah, I heard she a.
Witam Was wszystkich podczas kolejnego mojego treningu. <clears throat> Sorry. Dzisiaj barki z nogami, tylko że hipertroficznie. Jak widzicie, pierwsze ćwiczenie, unoszenie hantli do boku. Jest tutaj podobnie jak wczoraj przy klatce, zakres ruchu 20-25 powtórzeń. Ciężar oczywiście dużo mniejszy niż przy mniejszej ilości powtórzeń. Tutaj jest to już trzecia seria moja, więc już naprawdę do upadku mięśniowego. Następne ćwiczenie, unoszenie sztangi przed siebie. Wiem, tutaj wygląda to w ten sposób, jakbym totalnie oszukiwał i robił wymach totalny tą sztangą przed siebie, aczkolwiek tutaj skupiłem się głównie na fazie negatywnej i na tym, aby ten ruch spiąć maksymalnie w górnej fazie, z racji na to, że była to też również ostatnia seria, jaką wykonywałem. Następne ćwiczenie to unoszenie hantli w opadzie tułowia na tylne aktony. Też bardzo dobre ćwiczenie. Ja osobiście w tym ćwiczeniu używałem zawsze dużo większych ciężarów, aczkolwiek no przy zakresie ruchu 20 powtórzeń, no to logiczne, że jest to mniejszy ciężar, aczkolwiek również daje w kość po prostu takie wykonywanie tego ćwiczenia. Następnie przeszedłem do kolejnego ćwiczenia, to już nogi, jak widzicie wyprosty na maszynie. Tutaj cały trening nóg zrobiłem tak naprawdę totalną super serią. Polegała ona na tym, że najpierw wykonałem serię, tak jak widzicie, również 20-25 powtórzeń, bardzo, że tak powiem, dokładnie technicznie, z dopięciem w górnej fazie ruchu tego ćwiczenia, które właśnie wykonuję, i zaraz po nim, gdy je skończę, przechodzę od razu do wykonania drugiej części, czyli uginania nóg, tak? Zaraz to zresztą zobaczycie. Podobnie trochę jak przy systemie DTP. I właśnie jak widzicie, zaczynam tą drugą część, że tak powiem, tej super serii. I nie jest to część ostatnia, ponieważ następnym moim ćwiczeniem, jakie powinienem wykonać po właśnie tych dwóch ćwiczeniach na nogi, był trening łydek, który składał się z dwóch ćwiczeń. Ćwiczenie numer 1, czyli właśnie łydkownica, którą tutaj też widzicie, i ćwiczenie numer 2, łydki na suwnicy. Więc postanowiłem, że połączę tutaj te trzy ćwiczenia w jedno i zaraz zobaczycie, że właśnie po zakończeniu tej serii, którą właśnie wykonuję, od razu przechodzę do wykonywania serii na łydkownicy i następnie zaraz po tym ćwiczeniu przechodziłem znowu do wyprostów nóg na maszynie i takie 4 serie łącznie. Co oczywiście po pierwsze powoduje, że trening jest intensywniejszy, a po drugie się nam on również skraca czasowo. Przypominam również, że dzisiaj jest dzień, kiedy nie wykonuję cardio, więc też między seriami nie ma żadnych właśnie tych moich hitów, że tak to określę, minutowych. I to powoduje, że tak naprawdę dzięki temu zaoszczędziłem sporo czasu, a nie ucierpiało na tym właśnie też moje cardio. Jak widzicie, to ćwiczenie wykonuję bardzo, że tak powiem, poprawnie technicznie, z maksymalnym dopięciem w obu płaszczyznach. Dzięki temu naprawdę można poczuć pracę tych łydek. Robię to każdą serię do upadku mięśniowego. Następne i ostatnie ćwiczenie, jakie robiłem, to tak jak widzicie, łydki na suwnicy. Również zakres powtórzeń około 20. Łydki trenuję trochę inaczej, bo tutaj się nie skupiam tak na tym, żeby był zakres ruchu. Ważne, żeby za każdym razem doprowadzić się do maksymalnego wyczerpania. No, więc to był cały mój trening, ale jeszcze się nie wyłączajcie, bo mam dla Was jeszcze jeden fragment filmu, na który na pewno część z Was czeka.
Siemano, witam Was w dalszej części mojego filmu. Tak jak Wam wczoraj obiecałem, chcę Wam wytłumaczyć, dlaczego ja jem węglowodany na noc i nie jem ich z samego rana ani zaraz po treningu, jak to robi większość osób. Metodę tą promuje George Farah, jak wiecie, że tak powiem, mój idol. Chodzi, w teorii oczywiście, chodzi o to, że podczas spożywania węglowodanów wyrzuca Wam się insulina do organizmu, macie wyrzut insuliny i ten wyrzut insuliny powoduje zmniejszenie poziomu hormonu wzrostu w organizmie automatem, a po treningu poziom hormonu wzrostu macie podwyższony. I dlatego według George'a w sytuacji, w której zaraz po treningu spożywacie węglowodany szybkie, to tak naprawdę niszczycie cały najważniejszy efekt treningu, czyli zwiększony poziom hormonu wzrostu. I żeby Wam to dokładnie wytłumaczyć, to cała filozofia tego, że potrzebujecie szybkiego wyrzutu insuliny, polega na tym, że gdy spożyjecie białko i węglowodany, to dzięki tej insulinie to białko zostanie jak gdyby wepchnięte od razu do mięśni po treningu, tak? Jednak są badania, które pokazują, że tak naprawdę poziom insuliny we krwi nie ma większego znaczenia, jeżeli chodzi o zwiększenie syntezy białek w organizmie po ich spożyciu. Są badania, które udowadniają, że grupa kontrolna, która spożywała białko wraz znaczy tam było ogólnie BCA, spożywało BCA razem z węglowodanami i grupa, która spożywała samo BCA, miała tak naprawdę taki sam poziom, jeżeli chodzi o syntezę białek w organizmie i zwiększenie poziomu właśnie białka w organizmie, więc tak naprawdę szybkie węglowodany nie mają większego znaczenia, chyba że macie kilka treningów w ciągu dnia, wtedy uzupełnienie tego glikogenu zaraz po treningu jest bardzo korzystne. Jest jeszcze taki jeden z większych na świecie obecnie specjalistów odnośnie żywienia, Ori Hofmekler, i to jest twórca diety Warrior Diet, czyli dieta wojownika. Nie będę Wam tłumaczył, o co w niej chodzi, jak chcecie, wpiszcie sobie w Google, to znajdziecie. I on również opisuje to w ten sposób, że tak naprawdę sposób, w jaki my dzisiaj spożywamy węglowodany, czyli że musimy na śniadanie zaraz po przebudzeniu zjeść węglowodany, żeby mieć energię, jest tak naprawdę wymysłem naszej cywilizacji, a w rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie, ponieważ po wyrzucie insuliny w organizmie najczęściej macie, jeżeli zjecie dużo węglowodanów, macie efekt, że chce Wam się spać. I to jest naturalny efekt, ponieważ właśnie w przeszłości, kiedy ludzie spożywali węglowodany, to dzięki nim podnosił im się poziom, znaczy podnosił, nadal tak jest, podnosi się dzięki węglowodanom poziom melatoniny w organizmie i macie lepszy, głębszy sen po węglowodanach, tak? A dodatkowo, jeżeli spożywacie węglowodany z pożywienia, szczególnie jeżeli spożywacie pożywienie, to to, że zjecie to teraz, nie znaczy, że to jest trawione od razu, bo tak naprawdę pożywienie trawi się do 48 godzin nawet w organizmie, więc teraz, a jeszcze jedna rzecz, o której mówi Ori, że przed treningiem powinno się spożywać samo białko i zaraz po treningu również samo białko, z racji na to, że tak naprawdę właśnie to jest nam tylko niezbędne, a nie właśnie węglowodany, które są wtedy zbędne według niego. I cały patent polega na tym, że w moim wypadku, kiedy ja trenuję z samego rana, wieczorem, gdy się kładę spać, jem największą porcję węglowodanów w ciągu dnia, bo jest to 200 gram płatków owsianych, mówię o wadze na sucho. Do tego jem 3 całe jajka i 3 białka z jajka, ale to mniejsza z tym. I później rano, gdy wstaję, dzięki temu też zauważyłem, że lepiej mi się śpi. Nie budzę się w ogóle w nocy, a wcześniej to miało to czasami miejsce. I z samego rana jak wstaję, pierwsze co to jest shake proteinowy. Po tym shake'u około 20 minut później piję sobie kawę i około 20 minut po tej kawie jestem już na siłowni i zaczynam swój trening. I po tym treningu, w trakcie treningu spożywam BCA, po treningu również spożywam tylko BCA, Z kreatyną, bez żadnych węglowodanów. I węglowodany spożywam dopiero mniej więcej po 40 minutach od tego czasu już w normalnym posiłku. I czas, kiedy spożywam, jest różny, bo czekam do momentu, aż będę głodny, ponieważ też właśnie Ori mówi o tym, że po treningu tak naprawdę, jeżeli zrobiliście dobry trening, nie będziecie głodni, bo wasz organizm jest tak zestresowany treningiem, że próbuje po prostu przywrócić poziom homeostazy i dopóki jako takiego poziomu nie przywróci, no to niestety, no ale nie będziecie głodni, więc po prostu słuchajcie swojego organizmu. Ja mam czasami tak, że 15 minut po treningu już jestem głodny, a czasami jest to godzina i wtedy dopiero sięgam po posiłek. Czy ta metoda działa? Nie wiem, zobaczymy. Ja tak teraz, znaczy po treningu to ja nie spożywałem węglowodanów już wcześniej, ale teraz od mniej więcej 3 tygodni zacząłem właśnie na śniadanie jeść samo białko bez żadnych węglowodanów, właśnie tego szejka. Jak na razie efekty są o dziwo zadowalające, jestem bardzo zaskoczony, ale zobaczymy, czy jest to po prostu efekt tego, że jest jakaś zmiana i zaraz nie będzie już większych różnic, czy faktycznie będzie się to dalej zmieniało w tą stronę, w którą bym chciał. No, więc wam pokrótce wytłumaczyłem, dlaczego jem te węglowodany tak jak jem. I jeszcze szybka odpowiedź na pytanie, bo się ciągle pojawia, nie wiem, błagam was ludzie, oglądajcie filmy, które ja robiłem wcześniej, bo na wiele pytań ja już dałem odpowiedzi i nie będę się powtarzał. Dlaczego jak trenuję w Chili Fitness rano nie ma tutaj ludzi? Z prostego powodu, bo jeszcze nie ma godziny 9, tu się otwiera siłownia o 9, a ja sobie przychodzę przed, żeby właśnie na spokojnie zrobić sobie swój trening. Wszystko. I dlatego tutaj nigdy nie ma ludzi, jak widzicie, jak ja ćwiczę, albo czasami są jedna, dwie osoby, bo niektórzy wiedzą, że przychodzę wcześniej i czasami też przychodzą. I to jest cała odpowiedź na to magiczne pytanie, dlaczego tutaj nie ma ludzi. Po godzinie 9 ludzie się pojawiają, a po godzinie 15 jest taki tłum, że nie ma praktycznie czasami gdzie stanąć. Ale to sporadycznie.
Żeby do czegoś dojść, trzeba zapierdalać!